No ileż można? Ludzie złoci. No ile można? W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi takie słowa. Czemu wystawiacie mnie na próbę, obłudnicy? Moi drodzy, jak czytamy Ewangelię, to bardzo często możemy zobaczyć takie sceny, w których to faryzeusze, ci wszyscy uczeni w piśmie przemądrzy, wystawiają Jezusa na próbę, czyli doprowadzają go tak, do takiej sytuacji, żeby go złapać na słowie, żeby w jakiś sposób go wkopać w coś. Ilekroć to czytamy, to ilekroć widzimy, że im się nie udaje. Oni cały czas wytrwale w kółko próbują, próbują jedno i to samo. No żałosne. Ale nie o tym. Czytając tę Ewangelię, widząc to oburzenie, warto zadać sobie pytanie, czy ty i ja nie wystawiamy Jezusa na próbę? Może nie dokładnie w taki sam sposób, jak robili to faryzeusze w tej konkretnej scenie, pytając o Cezara, natomiast ogólnie w naszym życiu. Czy nie wystawiasz Pana Boga na próbę? Może być tak, że modlimy się do Pana Boga w taki sposób, że Panie Boże, jeśli, e, jeśli to i to, to wtedy to i to. E, jeśli na przykład nie uda mi się osiągnąć tego konkretnego celu, to Ty nie istniejesz. Jeśli wydarzy się to, czego nie chcę, to ty, Ciebie na pewno nie ma, więc zrób, żeby się to nie wydarzyło. Tymczasem czytając Ewangelię i żyjąc z Bogiem tak naprawdę możemy zobaczyć, że najlepsza wersja, najlepsze podejście jest takie, gdy mówimy, tak jak ksiądz Dolindo, Jezu, Ty się tym zajmij. I ja może mam jakiś plan na tę konkretną sytuację, mam może plan na rozwiązanie tego problemu, natomiast ostatecznie, Jezu, Ty się tym zajmij, bo Ty wiesz jak, bo Ty jesteś Bogiem, bo Ty znasz całą drogę. By nie wystawiać Pana Boga na próbę. Wydaje mi się, gdybyśmy chcieli tak żyć, gdybyśmy próbowali w ten sposób funkcjonować jeszcze bardziej, bo wierzę, że tak żyjemy. Wow, to by się y, wiele rzeczy inaczej wydarzyło. Wiele dobra bardziej mogłoby się dokonać. To byłoby super. Druga rzecz, która wybrzmiewa w dzisiejszej Ewangelii, to te słowa, gdy Jezus mówi: oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co Boga. Wiecie, funkcjonujemy w konkretnym świecie i w tym konkretnym świecie, w którym żyjemy, mamy prawo Boże, które jest nadrzędne ponad wszystkim, czyli prawo, które dał nam Pan Bóg, stworzył świat, przede wszystkim prawo miłości. Pod nim jest prawo ludzkie, które wynika z tego, że jesteśmy ludźmi, żyjemy w konkretnym świecie, żyjemy w taki, a nie inny sposób, jesteśmy tak stworzeni inaczej. I wreszcie dopiero w tej trzeciej kolejności mamy tak zwane prawo stanowione, które jest tutaj nam dane po to, by organizować życie społeczne, byśmy wiedzieli, co jak robić, byśmy wiedzieli, jak się poruszać na skrzyżowaniu. I jeśli to prawo stanowione nie sprzeciwia się prawu temu, wiecie, ludzkiemu, temu prawu Bożemu, no to wtedy trzeba go przestrzegać. Jest nam dane po to, byśmy mogli też bardziej sobie służyć, byśmy mogli więcej dobra w tym świecie dawać. Więc warto nie żyć takim sloganem. Ja ostatnio to przerabiałem też na lekcji, gadając właśnie na ten temat, temat też wolności, temat prawa, temat funkcjonowania społeczeństwa. To powiedzenie, którego tak nie lubię, zasady są po to, żeby je łamać. Wiecie, może za długo już pracuję z młodzieżą, z dzieciakami, ilekroć to słyszę, ilekroć to widzę, to mam takie Serio? Jeszcze ty w to, ty chcesz żyć? Zasady nie są po to, żeby je łamać, zasady są po to, żeby ich przestrzegać, żeby stawać się coraz lepszą wersją siebie i w tym społeczeństwie jakoś dobrze wzajemnie funkcjonować. I człowiek dojrzały to ten, który potrafi przestrzegać tych zasad. I do tego też zaprasza nas Pan Jezus, byśmy dojrzali podejmowali nasze decyzje. Wow, dzisiaj się rozgadałem, no ale bogata Ewangelia. Życzę Wam powodzenia, sobie i Wam, byśmy według tych słów potrafili i chcieli żyć. Moi drodzy, dzisiaj jest niedziela, ale jest także dwudziestego drugiego października, to jest wspomnienie świętego Jana Pawła drugiego. Ono nam trochę ucieka przez to, że mamy rangę uroczystości z niedzieli wypływającą. Natomiast warto pamiętać o tym świętym człowieku i modlić się dzisiaj też przez jego wstawiennictwo. Ja jestem dość młody i ja miałem dziesięć lat, jak papież zmarł, natomiast gdzieś tam, gdzieś tam z tyłu za mną idzie ta świadomość tego, że to był wielki człowiek i naprawdę zrobił wiele dla naszego kraju, dla naszej wiary. Więc dzisiaj myślę, że warto też tak sobie postanowić, żeby przez jego wstawiennictwo zawierzyć Panu Bogu to, co jest tutaj w naszym kraju, w naszym życiu, to, co jest po prostu ważne. No, to zróbmy to. Ja tak zrobię. Życzę Wam wszystkiego dobrego i pięknego dnia. Z Bogiem!